Siema, ja jestem Paffel i z góry mówię, że najważniejszy w tym filmie jest koniec i zapraszam do oglądania. Albo po prostu zaskipujcie na koniec, bo tam jest zapowiedź nowej serii.
Okej, jestem na pierwszej arenie. Pyk. Szybko lecę. Dobra. Lucik jest git. No i trochę przystryharduję znowu. Pyk. Muszę go sklepać. Dobra, sklepane. Dobra, skrzyneczkę <laughs> szybko zlutuję. O, T N T. Może T N T jumping zrobię? Nie ma co ryzykować. Kurde, bo mi się podkładka kończy. Dobra. Tutaj jest typ na dole pode mną. Lucik mi dał fajny. Oj, oj. Czapeczka spadła. To jest lepsze. Dobra. Jeszcze on został. Dobra. Esik. No, <laughs> lecę do następnej areny. Okej. Startuję arenka. I może powtórzę tego winka, co był przed chwilą. Dobra. To jest lepsze. Jajeczka. Dobra. O, dostał. Zaraz na tego pójdę. Dobra. Porobieni. Na środek szybko skoczę. To jest jakiś dobry typek. Znaczy dobrego maseta. Hmm. Tutaj walczą. X D. Chłop, co sam spadł. W sumie. Tutaj pójdę.
Ojajaj. Dobra. Zginąłem. <laughs> Szybko lecę do następnej. Dobra, znowu arenka startuje. No i po prostu ten film jest jednym z nagrywanych na... jednym z tych, co nagrywam na zapas. Dobra, już podjadę może chłopa. Czy tam kogoś. Bo mam to coś tam do roboty. Coś związanego z YouTube'em. Hop. Dobra. Chłop spadł. Tutaj jeszcze mam typka. <laughs> Też zepchnięty. No i sik. Kurde, tylko już macy mi się skończyły. No. Jeszcze tam cztery mam, ale to lipa jest. Skoczę, dobra. <clears throat> Tutaj chyba powinna być gdzieś skrzynka. Ale jej nie widzę. Przeskoczę tu na środek. Tu jest typ. Dobra. Wysadzam środek. Jest lepszy miecz. Hmm. Dobra. Nade mną jest. Dobra. Zginąłem. Dobra, on żyje. Lecę do następnej, nie ma co. Dobra, możliwe, że to będzie ostatnia arenka w tym odcineczku. No. I biorę skrzynkę i... Dobra. Pierwszego chłopa porobiłem, od razu na mnie poszedł. To był błąd. Kolejny zginął. Hmm. Dobra. Spróbuję na wędkę grać. Tutaj na ten sam mieczek. Mniejsza.
Dostałem asystę. A pójdę na tego typa. Dobra, miał lepszy mieczyk. Pyk. Pyk, pyk, pyk. No i już na środeczku. Jeszcze dwie osoby mi zostały. Tutaj lepsze spodnie. Mam. Kurde, strzał nie mam. Kurde, dobra. R I P. No to co? Dzięki za oglądanie. Do następnego. Elko. Kurde, gdzie oni są?
No, chodź do niego, o- omówimy ten plan.
O, słyszę ich. Na który?
Że wiesz, że to jest duże ryzyko?
No wiem, że jest duże ryzyko, ale jednak.
Ale ładnie masz w tym domu.
Dobra. E, słyszałeś wszystko?
Co? Tylko poczekaj, muszę iść u niego do góry do
Dobra, idziemy.
Ale poczekaj, poczekaj.
domu.
Masz tu toaletę? O.
Chodzę, jaka kuchnia tu jest.
Muszę iść do toalety.
To nie tu.
Ciasno w tym domu, to jak gruba Berta by się tu nie zmieściła. O, jest łazienka, ty.
Masz kibel? O, dobra, wyjdź.